Pizzę mówisz.
No, ja bym pizzę brała, no.
Ale nie chce mi się z Pizza Hut.
Weź na grubym cieście, oj tak.
Ja wszystkich pizzę zjadłem z Pizza Hut.
To zaczynaj od nowa listę, proste.
Ale wziąłem ostatnio z Domino i była dobra.
<laughs>
Też na grubym, bo też mają na grubym. I tam ku... stoi ta pizza jak jesz, w sensie...
Stoi?
<laughs> Tak, stoi.
Co jest? Co ty za pizzę kupujesz?
Co?
<laughs> Co stojącą?
Z Viagrą.
Sosik, ale fajny niebieski.
Mm, ale fajny, niebieski. O.
<laughs> Weź sobie, nie wiem,
Z szynką, z kurczakiem, czy...
z szynką. Albo z tym. Jak się nazywa ta czerwona, okrągła szynka taka?
Salami.
<laughs> O, właśnie. Pepperoni! Właśnie o tym myślałam. Weź sobie pepperoni.
Zwykłą pepperoni?
No to powiedz, że chcesz niezwykłą i niech cię zaskoczą, nie? I my tu razem przyjdziemy?
Tak.
Ej, to chyba nie jestem ja.
No to, to jesteśmy my, teraz nas zakopują.
Nie, to nie jestem ja.
To jesteśmy my, w sensie ja siebie widzę, no.
Nie.
Chyba że to ty mnie zakopujesz. O.
Aha.
I telefon został na górze, patrz.
Nie mogli z razem tam zakopać go też? Poświeciłabym sobie chociaż w ziemię.
Kurna, jakieś płomienie, co jest?
Live fire exercises, you excel.
A nie w ten pasek nie wziął.
Doing so proves that you were martial
Co do kurwy? Ciekawe, czy będzie duże dildo jako mele.
Better hustle, newbies. Ready to move in. I'm not exactly break here.
<laughs> Powinno być.
A bo ty nie grałaś innej części chyba, czy grałaś?
Martial scum!
Nie, ale wiem, że są. Dida w sensie, nie z części.
No, I'm delighted you approve.
Ty to teraz stoisz jakby obok tej laski, czy nie?
Bailey, make a hole.
O, no, ej, chodzisz tu?
<laughs> Tak, to ja!
Now let's go!
Gdzie jesteś? Tu?
Tu, no!
Tu?
Ej, bo on ogólnie nam pada chyba ten transporter, wiesz?
Tego. Nie, no trzyma się dobrze, o co ci chodzi?
Patrz, ile ma życia jeszcze.
Jest git, ała!
Tangled with the best.
<laughs> Coś nie wyszło. Opuść grę, aha.
Shit, either they're all dead or there's no signal.
<laughs> O, i znowu blinka.
Guess I should push on and find the Nahualli myself.
Halo, słyszę się. Chuj! W momencie.
Czemu mamy czterdzieści procent jakieś? Co to jest?
Ej, nie wiem, coś rośnie. A jak pójdziemy do tyłu, to będzie maleć?
To the tunnel.
Nie! <laughs> Czekaj, C cztery tam rzucę, czekaj.
O, dawaj!
Aha.
Hey, where you fucking going?
A ja wiem.
I said you're coming with me.
Perhaps I don't respect your authority.
Moja postać ma głos jak taki Indianin, kurwa, z tego.
You said one foot on those stairs.
What are you doing?
What are you doing?
Back here and regroup.
Bomba dymna rzucił.
Bo to magik jest i zniknął teraz.
Maki? <laughs> Skoczył z okna, czy co?
Magik.
W grze oczywiście to w Saints Row skoczył.
O, no tak, tak, w saints row wyskoczył.
O, tak samo jak ten.
Albo z balkonu, z okna. O, <laughs> właśnie w ten sposób.
Thanks for the ride.
O, cześć, co tam?
O! O, to jest to, co tak leży?
<laughs> Jak no.
Kurde, ale ciepło. Ej, ty też tu gdzieś wisisz? <laughs> Ała. Au, i po paluszkach. Czuję się jak G T A.
No bo w sumie to jest G T A, tylko śmieszne po prostu.
Śmieszne G T A.
No, no nie zauważyłeś? Jeszcze?
Beka fuj, no. Uuu, kaktusiki. Ale ty masz uszy. Jak ty skrza.
Aha, ty prowadzisz? Kobieta będzie prowadzić, ja pierdolę.
All in mine. Gee.
Jest! O, a to się zniszczy?
Oh, and it's official. I'm gonna be spinning at that about, so come.
Nie. Trzeba to... O, buty chcesz?
C two I.
Dawaj na drifcie.
Pa, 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 patera.
Wow, wow, drzewo się rozwaliło nawet, a jebana barierka się nie chciała rozwalić.
Widziałeś? No, tak skończył właśnie youtuber z Warszawy.
I, I don't have much. You don't want your money. Just take.
To run around. Cool.
Let me get the McGillicuddy.
No.
Ale ma gofra na klacie, wow.
No właśnie teraz są ochotę na gofry przez te gofrownice i te gofry na tych ciałach.
Ej, ja mam taką możliwość. Ja mam tak, taką, takie jakby prawie gotowe ciasto na gofry.
Gotowe ciało. Tak od kilku dni leży, tak czekam. Nie, co z nim zrobić? W sumie jest prawie gotowe, już nie.
Get it before the cops
Jesteś ze mną?
Oj, nie.
show up.
Full of adversity and I'm monitoring the police scanner.
O, czekaj, do ciebie wsiądę.
They're just responding to the call.
Aha, no to chuj, nie mogę.
Ale fajne te auta mamy.
<laughs> Uderzenie bokiem? A ty jesteś z tyłu ze mną?
Tak.
Patrz.
Ej, uciekł mi, goni cię, goni cię!
Damage the faster you go.
O ty kurewko.
Dobrze!
Bag them in.
O, ale wybuch.
That I'll send everyone else.
Fajnie.
Eli made it home with the money.
Jaka psycholka w ogóle.
For karaoke?
O.
O, stacja, ciekawe czy wybucha. Nie, dobra, może.
Man's either a monster or cap.
Nie no, spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Tak? Dobra.
No spróbuj, spróbuj. O, no nie, co ty zrobiłaś?
Wybucha! Co?
Patrz, ała, kur...
Jest.
No i chociaż teraz mamy jedno auto. Każda misja teraz będzie tak samo wyglądała, po prostu muszę się z w grze, <laughs> żeby móc z tobą jechać. O, zajebiście, jeszcze ty wybuchniesz, w ogóle będzie super.
Nie, no gdzie?
Patrz, patrz. Git?
I tam ogień. O, okej.
Okay. Well, shit.
Zasłona dymna, szybko! Kurwa, gdzie ona jedzie? Ale zaparkowała!
Jaki kurwa bullshit jebany, co ty gadasz?
Bollywood, czy to ty?
You called for a ride?
In your area of expertise.
Nie trafisz mnie, jestem
When you say friends, do you mean
Czy ja
prędkością, kurwa, mistrz
friends, friends, or
dostajesz w ogóle ten? Dostajesz damage?
prędkością!
Dostajesz damage jakiś?
special friends?
All special.
Twoja stara dostaje... Co mi się stało?
I'll put their info on your map.
Aha.
O kurwa.
Jaki kombinezon.
Weź spójrz tak niżej na mnie.
Wow, ale ty masz towar, chłopie!
<laughs> No nie! Co tam jedzie? Widziałaś, jak pojechał przed nami chłop?
Jedziemy dalej. Nie, skupiłam się na twojej wyciągniętej broni.
Mogę coś innego teraz wyciągnąć jeszcze. Pamiętasz ten towar?
Nie no weź, bo szybę nam wybijesz. <laughs>
<laughs> Co jest? Potrąciłaś go.
Już nie.
O, wstał.
Czekaj, czekaj.
Co ty kurwa robisz?
Latam. Ale kak. Ale trysnął. Widziałeś to? To prawie tu.
Ale lecisz, nice. No nie, kur...
Jest romantycznie.
Two crazy badass like.
Widzę.
No.
Szkoda, że jesteś chyba z tyłu.
My friends are counting on me to get my performance.
Siedzisz z tyłu czy z przodu?
I can't afford to screw it up.
Siedzę sama. Jedziesz innym autem!
Jedziesz z jednym i drugim autem właśnie!
Kurwa, podwójna randka, tak jest!
Looks like them.
You try to lose him, up our asses.
Co się... Co się...
robisz?
I see a way out. Keep your head down.
Ej, ej, ej!
O, mnie!
O mygy, you
Nawet ja nie prowadzę tego, co jak ja kurwa znubiłem.
Nie, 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 nie!
No spierdalaj! No!
O!
Woo!
Kurna mać!
Think that guy's...
Ale wyglądasz seksownie na tym boczku.
Take more than a car wreck to kill that sumbitch.
Namaluj mnie jak jedną ze swoich francuskich dziewczyn.
Okay.
O! Ja pompki będę robić.
Sandstorm, we're going in. I think I see the main...
<laughs> Hej!
Co tam u ciebie? Często tutaj jesteś w ogóle?
Ale fajnie.
Uh, we got a problem here.
Tak, tak, bardzo często leżę na dachu
Be more specific.
Sands...
Great.
i robię pompki.
Just get me into Leapfrog.
O!
Huge.
Dzięki, krewetka.
Nie ma za co.
O, jesteś krewetką?
Hmm, mogę być kim zechcesz.
Bądź pizzą.
When said to do what I need.
<laughs> Co, ojebiesz mnie?
<laughs> Oj, tak. O! Boss fight!
Biją nas, bjushee!
Czekaj, czekaj, ja mam samouczek. Oj, supka, pan Pepek, dzięki.
Ale biją mnie!
Czwarty. Dobrze, dobrze, dasz sobie radę, czekaj. Ej, czemu nie mówisz, że biją?
<laughs> Ja pierdolę.
You, you panteros, fuck!
Um, umrę za trzynaście sekund!
Wstawaj.
Aaaa! O, dzięki. O. Dlaczego nie?
Chyba nasza dupa jest.
Chyba tak. Mamy wspólną.
Says you were responsible for retrieving the hummingbird.
Ja zamawiam prawy pośladek.
Złożyłaś ładnie, czy nie mamie?
Tak.
Pokaż jej czat, może pokaż, że widzowie też składają najlepszego.
Tak?
Bo pisali, bo ja powiedziałem złóż się, a oni powiedzieli, o super.
O. O.
Czy nie wiem, <laughs> bo nie widzę czatu, ale <laughs> może napisali.
Muszę przekazać. Aha, taki jesteś, kurwa. Naprawiło się. Już myślałam, że będziemy patrzeć tak.
Dobra, bjushee, muszę spróbować.
Ja też. O, jakie wysokie.
O kurwa! Wow!
Ała!
Co jest? Patrz to, patrz to.
Hej, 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 hej. Wow!
Ale to celownik sam zniknie po czasie.
A, sa o, masz rację. Stało się tak, jak powiedziałeś. Jesteś chyba tym, co przychodzi i mówi, co się stanie, że Bóg, że... Jak on się nazywał?
Jezus?
Nie, nie, ten, co mówi, o, on przyjdzie.
Mesjasz?
O, właśnie ten, no.
No to wiesz, że Jezus był <laughs> Mesjaszem, nie?
To ten przed nim jeszcze, może, nie wiem.
Przed nim? Nie wiem, kto był przed nim.
No.
Abraham?
Lincoln. <laughs>
<laughs>
O. <laughs> Hej, hej. Czekaj. Kurwa, to wsiądź, no. No, wsiądź. Nie wsiada. Au. <laughs> Ale szybkie.
Wiesz, że w sumie równie dobrze mogłem po prostu tutaj dojechać już.
Uh. W sumie jest to prawdą.
<laughs> A, ja jestem ma... Co jest? Co ty robisz? Patrz, patrz jak mnie kurwa jądra bolą.
A, jednak. O.
<laughs>
O, ale fajnie. A ja ją od tyłu wezmę.
Au! Zabij mnie.
Albo nie.
Wejdź.
Nie przesiada.
Się rozjebiemy chociaż. O, ła, kurwa, drzwiami zajebałaś! O, dobrze!
O! Cyk!
Another one down.
Au, au.
Ło, aż mi grę zlagowało! Co ty robisz?
Biegam sobie, a co?
Nie, bo tak biegałeś w kółko, to myślałem, o chuj ci chodzi. Osiki masz?
A co, jak mam to gorsza?
Mm, trochę tak.
Oho, taki jesteś. Czekaj, o, patrz, patrz, patrz. O, o, o. O! Ona okres miała chyba. Ma krewkę między nogami. V C się zmienia pozycję. Aha, w radiu. <laughs> Ma sens.
A nie, nie N. Aha. Wow, co jest, kur...
Ej, auto się zepsuło, jednak jedzie.
Widziałem właśnie, stało w powietrzu.
O, utkło. Myślisz, że może pływać? Nie pływa.
Chcesz lodzika? <laughs>
<laughs>
Spódniczka. Ciekawe, czy wystaje coś.
Ale w tym sklepie jest więcej <laughs> rzeczy.
<laughs> Patrz.
Wow, wow, wow.
<laughs> Lepiej widać teraz, patrz, teraz wiadomo, czemu się już tak ocieram. O Jezu, kurwa, te spodnie, ja pierdolę. <laughs>
Ale to auto nie chce skręcać. Chyba że tutaj muśniemy lekko. Ręczny. O, o, o. Patrz, patrz, patrz. Widzisz, jak kalkulatorem ja umiem jeździć, chłopie.
Minęłaś cel.
Jest to prawdą.
Kalkulatorem minęła cel.
<laughs> O, jesteśmy na celu. Na miejscu. <laughs>
Bravo team, how's it hanging?
Uh, fine.
<laughs>
Thanks to each and every one of you.
O, co to za zgromadzenie?
Witam, witam państwa, witam, witam serdecznie.
Your donations tonight will benefit the international effort to end
Taki typowy lodzik. Dobra, idę po drinka, czekaj. Co ty? <laughs> Dwóch autystów.
What do you Following orders?
Jednemu się jaja osiera, druga kurwa ma problemy z agresją, nie?
Atticus, what?
Jak myślisz, co
Are you sure?
Yes, I'm driving getaway.
straszliwego się tutaj może wydarzyć?
I've called soon.
Fuck.
Mm.
Wait.
O!
Shit.
Już wiem. Wpierdalają się nam na muzeum. O właśnie!
O!
Cześć, co tam?
No podnosi to? Ej, nie, nie podnosi! I nie strzela! Zepsuło się!
Nie podnosi! Nie strzela!
<laughs>
How do you do, ma'am?
Quite well.
Quite well.
New
Dobranoc.
Wiesz co?
Co?
Quite well.
Where's the waiter?
O, jest.
Co? O kur...
Fajerwerki?
Co? Ja pierdolę!
Czemu tu papryczki chili są rozwieszone? Chyba mamy deprechę.
Okay?
Okay.
You're gonna be fine. I promise.
Wrem!
Mhm. Jakieś problemy masz z agresją
Yeah, the
Chyba muszę iść coś.
czy coś?
Panteros growing up.
Głodna jestem.
They set up roadblocks on the bridges.
Co?
We're crew, Nina.
Los Panteros aren't my crew anymore.
Robloxa na bridge'ach słyszeli, widzieli.
Eli and
Aha.
Słyszałeś to? Roblox. I głodna jestem. Czemu tu ludzi nigdzie nie ma, ty? Widzisz to?
Nie wiem właśnie, ty, what the fuck?
Last thing.
Coś mi się zbagowała po prostu i teraz też kurwa nie wiem gdzie idziemy.
Jest szansa, iż stało się tak. Aha. Opuszcza grę.
What?
Utracono połączenie z siecią gier online.
Chyba że nie da mi zrobić sesji tam. Oczywiście, że nie.
Remind me to call our in we talk.
Teraz nie mam ani zarostu, jestem w staniku, kurwa, i w gaciach.
Zajęty.
O, chodź.
Zajęty. A ja nie mogę dołączyć chyba i tak. O, o, wewnętrzny błąd spowodował opuszczenie gry.
Utwórz sesję. Aha.
Gospodarz zajęty. Ej, obok Warszawy jest Buda.
Tak, Budapeszt.
Nie, Buda. O, obok Truskaw Małych.
Jak to powiedzieć? Nie, Buda. <laughs>
<laughs>